Tymon Szyler.
którzy wystartują w finale sześćdziesięciu metrów przez płotki.
Na drugim z Piasta Władysławów Jakub Milczuk.
Szymon Szyller, tor pierwszy, Stal Mielec, Jakub Milczuk, tor drugi, Skoczek Władysławów, Igor Filar, tor trzeci, Zielona Góra,
Na trzecim z M K S Zielona Góra Igor Filar. Na torze czwartym z Piasta Głogów Amadou Diallo. Na torze piątym z Piasta Głogów Bartosz Gerega.
Amadou Diallo, Piast Głogów, tor czwarty, Bartosz Gierega, Piast Głogów, tor piąty, Hubert Seleżyński, Zawisza Bydgoszcz, tor szósty, Jakub Woziwocki, tor siódmy, A Z S A W F Kraków i Stanisław Woliński, Most Wrocław, tor ósmy.
Na torze szóstym z Zawiszy Bydgoszcz Hubert Seleżyński. Na torze siódmym z A Z S A W F Kraków Jakub Woziwocki. Na torze ósmym z M K S Most Wrocław Stanisław Woliński.
Dwaj reprezentanci Piasta Głogów, Gerega i Diallo, są liderami i faworytami do Mistrzostwa Polski. To jest tor czwarty i tor piąty.
Bezbłędny start.
No, wystartowali Diallo, ale tam jeszcze no, na, to, na torze ósmym chyba
Amadou Diallo. Ale, ale, ale na torze ósmym Stanisław Woliński, M K S Most Wrocław. osiem sekund i pięć setnych, nieoficjalny rezultat.
e, Stanisław Woliński osiem zero pięć, ale czekamy, bo tam była rzeczywiście bardzo
I, i czekamy, czekamy, cały czas czekamy. Stanisław Woliński, osiem sekund i trzy setne. Złoty medal Mistrzostw Polski wędruje do Wrocławia.
osiem, osiem sekund i trzy setne, chyba nikt na niego nie stawiał, a jednak on okazał się najlepszy.
Na drugi, drugi nadąła ręka mocna.
Pobił swój y, rekord życiowy o piętnaście setnych sekundy. Tym finiszowym no, start nie miał najlepszy, on był chyba tam piąty, szósty, ale potem przyspieszył na tych ostatnich płotkach i wyprzedził faworytów.
Czekamy cały czas na wyniki. Było bardzo równo, było bardzo równo. Tańczymy, tańczymy cały czas w oczekiwaniu na rezultaty drugiego, trzeciego zawodnika. Kto zdobył te medale? Kto zdobył srebrny i brązowy medal?
Nie wiemy, bo było bardzo ciasno na finiszu, kto zdobył y, srebrny medal i brązowy.
Złotego już mamy, Stanisław Woliński.
Wydaje mi się, że tu była rywalizacja właśnie tych zawodników z Piasta Głogów, albo Diallo, albo Gerega,
Cały czas napięcie czekamy na wyniki. Biegu finałowego tam było bardzo ciasno. Dlatego te wyniki muszą być podane z wielką dokładnością. Są Igor Filar z L K S Zielona Góra osiem dwanaście i dwa drugie miejsca.
a jednak, a jednak Igor Filar z Zielonej Góry osiem dwanaście, Gerega był trzeci, brązowy medal.
Zobaczcie Państwo, co do tysięcznej sekundy nam się zgodziło. Bartosz Gerega z Piasta Głogów osiem dwanaście, a czwarty Amadou Diallo osiem sekund czternaście setnych.
Tam to wszystko było minimalne. osiem czternaście uzyskał.
Niezwykle zacięty bieg.